W parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny we Włoszczowie już od dziewiętnastego maja, czyli od najbliższej niedzieli, rozpoczynają się otwarte dla wszystkich rekolekcje pod nazwą Tydzień dla Jezusa. To czas wielkiej łaski, w którym dowiesz się, że Jezus jest spełnieniem wszystkich Twoich pragnień. Wraz z misjonarzem miłosierdzia księdzem Rafałem Jarosiewiczem specjalnie dla Ciebie rekolekcje poprowadzą świeccy ewangelizatorzy Magdalena Plucner, Magdalena Halak, Magdalena Grajewska, Emil Pięta, Jakub Bartkowiak i Michał Głodowski. W tym czasie Bóg przemieni nasze życie i nadając mu sens, wypełni je radością.
Kochani, bardzo serdecznie zapraszam Was na Tydzień dla Jezusa. To jest taki szczególny czas, w którym będziemy chcieli uczyć się rozpoznawać to, jak Pan Bóg mówi do człowieka i co On mówi.
Wiem, że może w życiu mieliście już niezwykłe tygodnie, ale to jest taki tydzień, po którym już nic nie jest takie samo, jak było. Mam tego doświadczenia, ponieważ od wielu lat głoszę Ewangelię i od wielu lat też jeżdżę do różnych parafii po to, by właśnie taki tydzień spędzać z parafianami, z gośćmi, no i też z kapłanami.
Generalnie całe nasze życie zmierza do tego, żebyśmy chcieli wypełniać te pierwsze przykazanie. Przed przykazaniem miłości Bóg mówi: słuchaj. I to jest istota tego, żeby prawdziwie kochać Pana Boga i bliźniego.
Zapraszam Cię całego serca, z całego serca. Przyjdź do Włoszczowej, przyjdź do parafii. Daj sobie czas, taki niezwykły tydzień i zobacz, co Bóg będzie czynił w Twoim życiu i w moim życiu. Z całego serca Cię zapraszam na modlitwę, na konferencję, no i na wspólne uwielbienie Boga.
W czasie tego tygodnia będziemy się uczyć tego, co jest niesamowicie ważną, trudną, piękną sztuką i umiejętnością słuchania Pana Boga, odczytywania tego, co On mówi, by potem na swoich odcinkach, pośród swoich najbliższych, pośród swojej rodziny, po prostu realizować to, co na modlitwie, to, co w przestrzeni, w której żyjemy, usłyszeliśmy od Jego samego. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię i zapraszam na Tydzień dla Jezusa.
Od najbliższej niedzieli, czyli w dniach od dziewiętnastego do dwudziestego szóstego maja włącznie, Tydzień dla Jezusa, specjalnym wydarzeniem dla Ciebie.